Przyjechałem w odwiedziny do swojego kolegi Kazimierza w Ołdrzychowicach, który jest mistrzem kowalskim. Odkąd przeszedł na emeryturę, zajmuje się bardzo pięknymi rzeczami. Wykonuje rzeźby użytkowe, ozdobne z metalu. Oto jedna z tych rzeźb. Piękny świecznik, który nadaje się do jakichś po prostu izb myśliwskich, do pałacyku, czy jako ozdoba nawet w mieszkaniu. Mamy też tutaj niedokończone jeszcze rzeźby, są to też świeczniki, tylko mniejszego rozmiaru, które zostaną niebawem skończone. Kazimierz nie lubi rozgłosu, jest bardzo skromnym człowiekiem i nie chce, żebym go sfotografował dzisiaj, ale ja go nie posłuchałem. Kaziu, nie gniewaj się, ale jak pokazałem twój piękny wyrób, to musiałem również i pokazać autora.
Niech się będzie. Niech się będzie, no.
No właśnie. Wracam jeszcze raz kamerką na te piękne rzeźby. Te rzeźby, jeśli ktoś chce, to sobie może kupić, zamówić. Tu jest Kazika domek i piękne ogrodzenie również z metalu, które wykonał w ubiegłym roku. Wszystko to kosztowało wiele pracy. Pięknie się to prezentuje. Nie chciał mi pokazać tego, co zrobił dzisiaj, ale jakoś się wygadał i namówiłem go, żeby to wystawił. No i się cieszę, że mogłem to pokazać. Kazimierz oprócz tego jeszcze prowadzi kuźnię zabytkową w Strążnej, Kudowa Zdrój. Tam można go od jakich miesięcy, Kazimierz? Można, od maja można, tak?
Od maja. Od maja, tak. Aż do listopada.
Aż do listopada można go oglądać, podziwiać jego rzeźby, nawet spróbować pracy kowala pod jego oczywiście nadzorem, żeby to wszystko było bezpieczne. No, czułem taką potrzebę, żeby swojego kolegę zaprezentować. Jest mi bardzo przyjemnie, znamy się od wielu lat, jesteśmy kolegami. Takich ludzi zdolnych i te zawody, które zanikają, warto i trzeba pokazać.
Wracam jeszcze do tematu swojego kolegi Kazimierza Kowala, mistrza. Chciałem pokazać jego maleńką kuźnię, w której tworzy te piękne przedmioty artystyczne, moim zdaniem zasługują na takie miano. To maleńka kuźnia.
Pasła gąski pod jaworem, pasła gąski pod jaworem. Sama je pasła dziewczyna krasna pod jaworem. Sama je pasła dziewczyna krasna pod jaworem.